Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to kolejny odcinek z Shakesa. No i co, dzieje się ciekawie. <laughs> Dzieje się tak, jak w sumie zapowiadało się i w sumie tak jak gadaliśmy na początkowych streamach. Mamy kolejny event. I naprawdę to, co pisaliście mi na streamach, że niedługo będą eventy z okazji dnia bez eventu, bo już jest tyle tych eventów, że naprawdę będziemy świętować każdy dzień bez eventu następnym eventem, więc koło się będzie zamykać i będą same eventy. No i ja nie wiem dlaczego, nie wiem, czemu się tak dzieje. Zaraz na temat tego wszystkiego się wypowiem, ale nie wiem, dlaczego się tak dzieje, że twórcy gry starają się nas jak najszybciej popchnąć do late game'u. A late game w tej grze jest, no jak w każdej przeglądarkowej gierce polegającej na klikaniu, czekaniu, jak ja to nazywam. Strzelanki, nawalanki, jakby to powiedzieć jakby to powiedział Klocuch w sumie. Więc nie mam pojęcia, dlaczego nas twórcy gry tak szybko pchają do late game'u. Pakiety grzybów bardzo szybko nas popchnęły do przodu. Eventy na początek serweru pchają nas bardzo szybko do przodu. Właśnie jakieś eventy z okazji Dnia Świętego Patryka, nie wiem, poczytałem sobie chwilę o nim, no ale jest to jedynie patron Irlandii i nic więcej. Może coś tam więcej, ale w sumie nie zapamiętałem, bo było to tak mało istotne. Więc no nie wiem, czekam teraz na event z okazji pierwszych 100 tysięcy z śmierci spowodowanych koronawirusem albo pierwszego miliona zarażonych koronawirusem. To będą ciekawe eventy, na pewno może jakieś specjalne itemki z tego powodu dodadzą. No byłoby na pewno dosyć fajnie, jeśli by dodali koronawirusowe itemki, chociaż nie można chyba mówić, bo YouTube blokuje takie rzeczy teraz. Ale podziała się na serwerze. No jeśli chodzi o sam wygląd karczmy, spoko, fajnie wygląda. No ale w takim tempie to już niedługo będziemy mieć różne wystroje na poniedziałek, różny na wtorek i na każdy dzień tygodnia będzie inny. Dodatkowo jeszcze się będzie różniło od miesiąca, nie wiem, jeszcze tutaj nam kalendarz powstanie i może zegar działający z właściwym czasem. Jaki byłby w tym cel, nie wiem, ale w sumie właśnie. Wydaje mi się, że kiedyś tutaj zegar będzie musiał być dodany. Nie mówię, że w karczmie, ale zegar to jest dosyć dobry pomysł na update. Zegar jest takim urządzeniem, z którego można coś wyczarować w takiej gierce. Ale tak jak mówiłem, nie wiem, czy na streamach, czy na odcinkach, ale wydaje mi się, że jeden z najbliższych większych update'ów będzie polegał na czymś w stylu Tower Defense. Wiecie, jak są te gierki w sumie najpopularniejsze, te balon coś tam, to są tylko moje domysły, nie wiem, taki mam przeczucie, że to coś może być w ten deseń, no ale zobaczymy. Ale wracając już do serwera, a właśnie jeszcze dzięki temu update'owi dowiedzieliśmy się jednej ważnej rzeczy. W sumie na Facebooku Shakesa ktoś napisał komentarz When new Poland server. No i no, postarałem się tutaj nie robić screena imienia i nazwiska, żeby nie było. No i tak jak widać, w sumie The Fidget <laughs> odpisał later this year, więc dla osób, które średnio znają, znaczy średnio w ogóle nie znają angielskiego, bo to naprawdę trzeba być nogą, żeby tych siedmiu słów nie zrozumieć. Ale oficjalny profil Shakesowy odpowiedział, że w tym roku będzie nowy polski serwer. Polski mamy na myśli tutaj polski, polski, czyli sfgame, znaczy S tam 30 ileś, nie wiem, który jest teraz polski, .sfgame.pl, a nie właśnie W i tam w sumie chyba com jest dalej. Nie wiem, jaki jest w sumie link do international serwera, znaczy do międzynarodowego, żebyście się zaraz nie przypluli. I dostałem itemek z misji, co ciekawe. Dostałem itemek z misji, tak jak widać, i w sumie sobie go założymy. Założymy sobie ten klejnot. Nie wiem, czy wszystkie, tak, wszystko już rozmontowałem. Możemy w sumie sobie ulepszyć coś. To sobie ulepszymy dwa razy. I to w sumie też sobie boki ulepszymy, bo boki nam się przydadzą. Może dolecimy do 300, 500, 350, nie 500. Nie wiem, czemu 500 powiedziałem, ale już jest późna godzina, a ja w sumie i tak jeszcze mam wiele rzeczy do załatwienia przed pójściem spać, a wstaję o godzinie 5, znaczy tak naprawdę mam do zrobienia tylko tyle, żeby umyć swoje brudne dupsko, ale to też nie jest łatwe, wiecie, trzeba wstać sprzed komputera i tak dalej. Znacie mój ból, wiecie, jak jest, no, wy pewnie macie wolne dzięki naszemu wiruskowi fajnemu. Ja tego szczęścia niestety nie mam, ale sobie zaatakujemy lożki z okazji koronawirusa. No i w sumie mamy podobne bronie, więc to troszeczkę denerwuje mnie już ten dźwięk i ściszę sobie w sumie ten dźwięk w słuchawkach, żebym w sumie siebie chociaż słyszał.
Fajnie, gdybym jakiś unik walnął. O, dziękuję. Jeszcze jeden, czy nie? Nie, ale dobra, wystarczyło. Poszło coś niezbyt dobrego. Twierdzę. W twierdzy powoli, <laughs> powoli już zbieram na tą twierdzę jedenastkę. I wtedy ruszymy i z salą rycerską, i z pozostałymi budynkami. W sumie podniosłem sobie jeszcze rycerzy na następny poziom, żeby tych rycerzy mieć więcej, aczkolwiek też za często teraz nie atakuję z tego powodu i też, że czasami mi się nie chce, czasami nie trafiam tylu przeciwników, że się denerwuję i mówię pal wrotki i właśnie palę wrotki i właśnie skończyłem lustro. To, co na poprzednim odcinku zacząłem. No niestety berserki takie są. Doktora ABW nie zakręciłem, więc zrobię to teraz i możemy wrócić do lożków. Tutaj będzie zwiadowca, więc on też po dwóch, trzech próbach powinien paść, ale no właśnie. Ale w końcu padł na szczęście. To nie wiem, czy przypadkiem nie będzie mag, jak dobrze kojarzę, a to będzie Woj? Nie, to będzie zwiad, ale dobra, one topic. One topic elegancko na pewno. To też będzie zwiad, tak. Więc no też powinien nam dosyć, dosyć krucho paść. Wrzucimy w sumie sobie do kociołka, czemu by nie. Czemu by nie? Dobra, cyk, cyk. A lecimy dalej z lożkami Banshee. To będzie mag. Z magiem możemy się troszeczkę pomęczyć, ale spróbujemy tutaj tego, bo to będzie też mag, ale troszeczkę słabszy. A jak skończymy te lożki, to wiele nam się odblokuje. Mówię tutaj o tych dwóch lożkach, mówię o tym, bo odblokuje nam się i wieża, po wieży nam się odblokuje dostęp do podziemi, znaczy w sumie nie bezpośrednio po odblokowaniu wieży, ale będziemy musieli jeszcze zupgrade'ować kopalnię na 10. poziom. Plus odblokuje nam się nowy hazardzista, on też tam nawet spoko bonusy raz na kiedyś rzuci, więc na pewno będziemy z niego korzystać. Na pewno będziemy z niego korzystać, ale teraz skorzystamy jeszcze z okazji z tego jednego grzybka i sobie zaatakujemy Banshee. A właśnie, w sumie nie skończyłem na temat tego eventu, no bo ten event nie dość, że daje nam wszystkie 5 eventów naraz, 5 eventów mam tutaj na myśli właśnie weekend epicki, skarby lasu, doświadczenie i gold plus promocja na grzybki. To dodatkowo jako mało które święto w cudzysłowie daje nam darmowe piwka, tak? Czyli możemy wypić piwka nie używając grzybów, więc to naprawdę No jest naprawdę ciekawe. No, wprowadzili ten daily login bonus, ten kalendarz adwentowy bez adwentu, gdzie czasem wpadają jakieś grzybki, jakieś darmowe bonusy, tutaj za darmo piwo, no to jest naprawdę, chyba ktoś przejął tą firmę i nie... O nie, a ja mam cały czas... Przecież ja to zamykałem. Dlaczego to cały czas było na ekranie? Kurde bela. <laughs> Nie wiem, obejrzę to sobie i zobaczę, ile to zasłaniało ekranu. Ale mam nadzieję, <laughs> że niewiele, no ale w sumie zasłaniało pół ekranu, więc co ja pierdolę, zasłaniało bardzo wiele. Ech, dobra, takie życie przegrywa niestety. To chociaż sobie przyspieszę misję dla fanu. Popolujemy tutaj na 2,5 minutówki w sumie. Dobra, tutaj będzie gitóweczka. I tutaj powinien nam jakiś sztosik paść. No i ten sztosik jest, więc git. Zrobiliśmy troszeczkę progres <laughs> z zasłoniętym ekranem. Widzicie, tak się gra w Shakesa na ślepo. <laughs> Tak się w sumie ogląda Shakesa na ślepo, bo ja sobie gram normalnie, ale to wy widzieliście pół ekranu. O ile ten odcinek trafi, ale dobra. Nie będę się dalej pogrążał, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tym evencie. Możecie również zostawić łapkę w górę, subskrypcję. I mam nadzieję, że do usłyszenia już wkrótce. Być może w weekendzik będzie streamek. We will see. Trzymajcie się, guys.